Witam się z Wami po świętach. Mam nadzieję, że odpoczęliście, najedliście się i macie dużo, dużo energii, żeby wrócić po prostu do normalnego życia po świętach. Jeśli chodzi o to, co będę czytać w tym vlogu, to jest to naprawdę przepiękna książka pod tytułem Feminizm Martyny Kaczmarek. Jestem zachwycona w ogóle tym lustrem. Zobaczcie, każdy z nas może, mając tą książkę w rękach, przyjrzeć się w tym lustrze, by zrozumieć, że jest feministą i jest feministką. Myślę, że to będzie taka swego rodzaju encyklopedia wiedzy na temat tego, dlaczego powinniśmy się uważać za feministów, za feministki, dlaczego ten ruch społeczny jest tak bardzo ważny. Ten vlog poświęcony będzie właśnie tej książce i po prostu nie mogę się doczekać, aż zacznę ją czytać. Więc ja lecę robić sobie herbatę i zaczynam czytać. Myślałam, ale nie sądziłam, że ta książka napisana jest w taki sposób, że po prostu ją chce się czytać, ją naprawdę się chłonie. Ten wstęp sprawił, że ta książka będzie po prostu dla każdego człowieka. I ta książka ma takie przeznaczenie, ma taka być, ona ma być dla każdego. Nieważne, jaki mamy status społeczny, po prostu ta książka powinna trafić w ręce dosłownie każdego członka naszego polskiego społeczeństwa. Myślę, że ten tytuł może zmienić bardzo wiele, jeśli chodzi o postrzeganie feminizmu przez nasze społeczeństwo, przez mężczyzn, jak i kobiet. Wciąż jest dużo takich osób, które uważają, że feminizm wyklucza mężczyzn, a tutaj autorka zaznacza we wstępie, że feminizm nikogo nie wyklucza, a jeśli wyklucza, to nie jest to feminizm. Tutaj słowa autorki podyktowane są też danymi statystycznymi, historią, tak żebyśmy mogli spojrzeć szerzej po prostu na ten feminizm. I co jest dla mnie świetne, to to, że tutaj Martyna prowadzi nas przez feminizm od dzieciństwa do emerytury. Pierwszy rozdział brzmi: różowy dla dziewczynek, a niebieski dla chłopców, czyli dzieciństwo. No, ja jestem osobiście już w tym wszystkim zakochana i czytam dalej, bo no, nie mogę się po prostu oderwać.
Ja bardzo lubię oglądać takie momenty na różnych filmach, gdzie osoby pokazują prezenty, jakie otrzymują na jakiekolwiek okazje. Więc ja się pochwalę prezentami, które otrzymałam pod choinkę. Więc tak, pierwszą z nich jest ta cudowna koszulka lalka od nadwyraz.com. Dostałam ją od moich rodziców i mojej siostry. Jest cudowna, no po prostu tak bardzo chciałam tą koszulkę mieć, no i w końcu mam. Kolejną przepiękną rzeczą jest bransoletka z takim łańcuszkiem książki i serduszka. Może się uspokoi i będzie ją widać. Jest przepiękna, uwierzcie mi, ja już ją zakładałam w pierwszy dzień świąt i to jest coś, co książkoholik powinien mieć, książkoholiczka powinna mieć. Mam taką biżuterię, która jest dla mnie w jakimś stopniu sentymentalna, na przykład ten łańcuszek w postaci puzla, który otrzymałam od chłopaka i ówczesnego narzeczonego 6 lat temu na święta. Nie ściągam go. Pierścionek, który nosiłam przez, nie wiem, 6 lat, nawet, a jak nie więcej. Zamieniłam w sierpniu na pierścionek zaręczynowy, więc też go nie będę ściągała. Kolczyki, mam jakieś dużo kolczyków, ale jak się jednych przeczepię, to jedne noszę. A bransoletki takie delikatne to coś dla mnie, szczególnie, że ja mam bardzo chudą rękę i rzadko jakakolwiek bransoletka na mnie pasuje. No ale dobra, koniec tego tematu. Lecimy dalej. Otrzymałam również książkę Harlana Cobena W głębi lasu. Ja jeszcze nie czytałam żadnej książki Cobena. Mam Klinikę śmierci. Jednak to jest chyba jedna z pierwszych książek Cobena i muszę w końcu ją przeczytać, więc będę musiała powoli sobie zbierać książki Cobena, więc cieszę się, że Dostałam właśnie ją. Dostałam również malowanie po numerkach, czyli wiecie, obraz, numerki, są farbki, to jak ten obraz powinien wyglądać. Nie wiem, czy będziecie mogli zauważyć, nie wiem, czy widzicie, ale w tym przypadku będzie to taki jelonek kolorowy, więc nie mogę się doczekać, aż zacznę malować. Ja też swojej siostrze podarowałam w ogóle malowanie po numerkach jako mapa świata, bo ona bardzo lubi podróżować. Kolejną rzeczą jest świeczuszka, jedna z dwóch. Tutaj mamy jabłko i cynamon. Dostałam również kosmetyczkę od firmy Hairstore i część kwoty z zakupu idzie na fundację Feminoteka, więc cieszę się, że mój narzeczony tą właśnie kosmetyczkę mi sprawił. Dostałam również lampę Ring. Ja miałam tu taką dużą, nie wiem jak to się fachowo nazywa, natomiast ta zdecydowanie jest wygodniejsza w użyciu i mogę sobie ją postawić w takim miejscu niewidocznym, a tamta stała i mi troszeczkę zawadzała, a nie chciałam co chwileczkę jej składać, rozkładać, więc no, dużo zachodu z nią było, ale teraz mam tą właśnie okrągłą. Dostałam również czarną torebkę oraz to, co książkoholicy wszyscy lubią najbardziej, czyli bony do Empiku. 4 bony, więc no nic, tylko iść i kupować książki. Więc to tyle, jeśli chodzi o te moje prezenty świąteczne. Dajcie mi znać w komentarzu, co Wy pod choinką znaleźliście. W ciągu 2 dni przeczytałam Feminizm. Myślę, że udałoby mi się skończyć tą książkę w jeden dzień, ale chciałam ją sobie dawkować, chciałam jakby czytanie to rozłożyć na 2 dni, żeby jak najdłużej móc zachwycać się tym, czego dokonała autorka. Bo zrobiła tak świetną robotę, że sama jestem w szoku, że mogłam tą książkę przeczytać jako osoba, która tą książkę recenzuje. Ja bardzo lubię to, co robi Martyna i bardzo mocno jej kibicuję. I kiedy dostałam w ogóle wiadomość z propozycją przeczytania tej książki, To byłam po prostu w siódmym niebie. Ja sama z siebie i tak tą książkę bym kupiła, natomiast no cóż, miałam ją przed świętami i to jest najpiękniejszy prezent, jaki mogłam otrzymać na święta. I teraz moją rolą po jej skończeniu jest, żeby ta książka trafiła do szerszego grona odbiorców. Będę tą książkę kupowała moim znajomym, moim bliskim na różne okazje, czy to urodziny, imieniny, święta i tak dalej, bo ta książka zasługuje na to, żeby dotarła do szerszego grona odbiorców, nie tylko do tych odbiorców, którzy znają twórczość Martyny, znają działalność jej w sieci, natomiast myślę, że ta książka jest kierowana do osób, które nie zdają sobie sprawy z tego, jak ważny jest feminizm, dlaczego w ogóle my jako społeczeństwo tego feminizmu potrzebujemy. Nie tylko kobiety, ale i mężczyźni. Ja podczas czytania robiłam sobie notatki, żeby niczego tutaj nie zapomnieć, żeby o wszystkim wspomnieć, natomiast ja będę mówiła to po prostu teraz wszystko w emocjach. Po pierwsze, ta książka otrzymuje ode mnie 5 gwiazdek na 5, trafia do najlepszych książek, które zostały przeze mnie przeczytane w roku 2021. To książka, która naprawdę poszerzyła mocno moje horyzonty. Mimo tego, że ja wiem, że tą feministką jestem, to ta książka mnie po prostu w tym wszystkim utwierdziła. Jakby dała mi pewność, że tą feministką jestem i będę zawsze. Autorka w tej książce dotknęła dosłownie każdej sfery życia, tak żeby pokazać nam, czytelnikom, dlaczego ten feminizm jest ważny, dlaczego patriarchat jest zły, dlaczego ten patriarchat godzi zarówno w kobiety, jak i w mężczyzn. Bo wciąż, wciąż brakuje tej świadomości wśród osób, które uważają, że no, feminizm jest czymś złym, jest po prostu wymysłem kobiet, które chcą zepchnąć mężczyzn na margines społeczny. A tak nie jest, naprawdę nie jest. My nie chcemy nikogo wykluczać, feminizm nikogo nie wyklucza, a tak jak już wcześniej powiedziałam, jeśli wyklucza, to nie jest to feminizm. Każdy kolejny rozdział to zupełnie inna sfera życia. Zaczynamy dzieciństwem, skupiamy się później na karierze, edukacji, życiu społecznym i kończymy na emeryturze. I autorka tak fajnie przechodzi z jednego tematu na temat. I ten temat jest bezpośrednio związany z tym poprzednim wątkiem i naprawdę my nie czujemy się w żaden sposób zagubieni, my czujemy się po prostu zaopiekowani. My chcemy to czytać, chcemy to chłonąć, chcemy poszerzać te horyzonty. I szalenie ważne jest to, że mamy tutaj nie tylko osobiste odczucia autorki, ale również dane statystyczne, badania naukowe, historię, która sprawiła, że jesteśmy w tym momencie, w jakim jesteśmy. To książka naprawdę dopracowana dosłownie w każdym calu. Te grafiki, te kody QR, gdzie możemy, nie wiem, poprzez telefon sczytać ten kod i otworzy nam się, nie wiem, reklama zabawek dla dzieci, gdzie mamy na przykład salon piękności dla dziewczynek, a fajny młody naukowiec dla chłopca. Więc naprawdę, no, to książka genialna, naprawdę genialna, nie boję się użyć tego słowa, jest to debiut Martyny.
Ale myślę, że szalenie udany debiut. Ja nie jestem tutaj po to, żeby zmuszać Was do tego, żebyście po tą książkę sięgnęli. Ja jestem tylko tutaj po to, żeby Was do tego zachęcić. I mam nadzieję, że mi się to uda, że chociaż garstka z Was sięgnie po tą książkę. Bo uwierzcie mi, że jeśli po tą książkę sięgniecie, jeśli ją skończycie, zamkniecie, to powiecie sobie tak: kurczę, ja naprawdę jestem feministką, ja jestem feministą. Po prostu utwierdzicie się w tym przekonaniu, że feminizm naprawdę nie jest zły, a jest wszystkim po prostu potrzebny. Bardzo, bardzo zachęcam Was, żebyście po ten feminizm sięgnęli i dajcie mi znać, czy to zrobicie. A zanim zaparzę sobie kawę, to chciałabym Wam życzyć wszystkiego dobrego w tym nowym roku, roku 2022. Mam nadzieję, że ten nowy rok będzie dla nas łaskawszy, że nie pokrzyżuje nam planów jak ten rok 2020 czy 2021, że będziemy zdrowi, że będziemy szczęśliwi i że niczego nam nie zabraknie. Mam nadzieję, że wszystkie Wasze marzenia się spełnią i ta pandemia COVID-u już więcej nie będzie nam doskwierać. Zabrałam się ostatnio za Dziecko wojny. Jest to książka o dziewczynie, która przeżyła wojnę w Jugosławii, aktualnie przebywa w Stanach Zjednoczonych i nie może pogodzić się z tą przeszłością, traumatyczną przeszłością i wraca do Chorwacji, do swoich korzeni, żeby pokładać sobie swoje życie i żeby zmierzyć się z tymi demonami. Powiem Wam, że czyta mi się to naprawdę dobrze, mimo tego, że jest to książka na pewno bardzo uczuciowa, bardzo emocjonalna. Pierwsza część to właśnie życie Any, życie jej rodziców i życie ich przyjaciół, które po prostu rozpada się na kawałki wraz z wybuchem wojny w Jugosławii w roku 1991. Powiem Wam, że naprawdę bardzo mocno to na mnie wpłynęło, bardzo mocno wpłynęły na mnie właśnie te momenty przedstawiane z perspektywy życia Any. Że nie jest to może najlepsza książka, jeśli chodzi o takie wspomnienia wojenne. W ogóle to jest literatura piękna oczywiście, to może to są inspiracje pewnymi wydarzeniami, które rzeczywiście miały miejsce, natomiast jest to inspiracja, wciąż inspiracja tym, co wydarzyło się w wojnie w Jugosławii i Bardziej mamy właśnie skupienie się tutaj w tej książce na życiu teraźniejszym tej dziewczyny, kiedy ona ma 20 lat, kiedy ona nie może po prostu pogodzić się z tą przeszłością, kiedy ona musi wrócić do swoich korzeni i kiedy no, musi właśnie tam w tej Chorwacji to sobie wszystko poukładać. Czyta mi się to naprawdę dobrze, mimo tego, że porusza takie, a nie inne tematy. Natomiast uważam, że to książka dobra, naprawdę dobra. Cieszę się, że mam ją na półce, że po nią sięgnęłam, że kupiłam we wrocławskim Dedalusie. I cieszę się również, że mam na swojej półce reportaż Barbary Demik w oblężeniu. Dokładnego tytułu Wam nie podam, ale tutaj jest okładka. Tutaj mam tę literaturę piękną, a tutaj mam rzeczywiste wydarzenie, które miało miejsce podczas tej wojny w Jugosławii, więc jak skończę tę książkę, od razu sięgam po reportaż, żeby poszerzyć sobie swoje horyzonty odnośnie tej wojny. Wraz z końcówką vloga przyjdę z szerszą opinią na jej temat. A teraz zabieram się za robienie kawy, jedzenie makaroników i później jadę do narzeczonego, żeby świętować ten nowy rok 2022. Nie idziemy na żadną imprezę sylwestrową, po prostu spędzamy czas razem przed telewizorem. Chyba tak najlepiej. Skończyłam Dziecko wojny i uważam, że jest to naprawdę dobra książka. Dałam jej finalnie 4 gwiazdki na 5, bo nie znajduję tam jakichś takich większych mankamentów. Ja wiem, dlaczego ta książka może się niektórym nie podobać. Jest to na pewno wolne rozgrywanie się tej historii, wolno, wiecie, wchodzimy w życie tej dziewczyny. Mamy tutaj przeplatanie się życia dziesięciolatki z życiem dwudziestolatki. Dwudziestolatki, która ma naprawdę bardzo poszarpane takie życie wewnętrzne. Ona nie może sobie po prostu poradzić z przeszłością.
Bardzo tęskni za tym, co miała w Chorwacji. Jest aktualnie w Stanach Zjednoczonych i ona po prostu nawet nie potrafi nawiązywać kontaktów towarzyskich, kontaktów międzyludzkich, bo wciąż coś ją gryzie, wciąż coś nie daje jej spokoju. No i pewnego dnia postanawia wrócić do swoich korzeni, żeby może tam to wszystko zamknąć, zamknąć pewien rozdział i zacząć żyć normalnie, żyć pełnią życia, żeby to w miarę poukładać. No tutaj myślę, że szybkość rozgrywania się wydarzeń nie byłoby okej dla mnie osobiście. Myślę, że im wolniej, tym lepiej. Ja wiem, że są osoby, które nienawidzą, jak coś rozgrywa się powoli, jak coś jest rozwleczone, czy coś w tym stylu. Tutaj nie mamy rozwleczenia się akcji w żaden sposób, natomiast wojna w części pierwszej i tej części trzeciej jest na tyle brutalna, na tyle bolesna, na tyle widać ludzkie cierpienie, że dobrze, że część druga i część czwarta rozgrywa się w taki, a nie inny sposób. Więc jeśli interesują Was takie tematy, tematy wojenne, w tym przypadku mamy tutaj piekło wojny w Jugosławii i jest to swego rodzaju literatura piękna, mamy tutaj inspirowanie się prawdziwymi wydarzeniami, to myślę, że po tę książkę powinniście sięgnąć. Ja na 100% sięgnę, tak jak już wcześniej powiedziałam, w Oblężeniu Barbary Demick. Jest to reportaż, który bardzo, bardzo polecała mi Ewelina Overreading, więc mam już w pewnym stopniu nakreślenie tego, co nam się wydarzyło, ale reportaż to jest zupełnie coś innego. Tam mamy suche fakty, tam mamy ludzi, tam mamy rzeczywistość. Tutaj w jakimś stopniu nie jest to może upiększane, ale wiadomo, inspiracja, a fakty to są dwie zupełnie różne sprawy. Ja od siebie tą książkę naprawdę bardzo polecam. Myślę, że jest to książka godna uwagi, tym bardziej, że nie spotkałam się z nią jeszcze na BookTubie. Jest to książka z roku 2015, więc no 7 lat temu ta książka została wydana, więc no cieszę się, że jest w moich rękach, że jest na mojej biblioteczce, że wpadła mi po prostu w te ręce i że mogłam ją po prostu przeczytać i poszerzać swoje horyzonty o tej wojnie w Jugosławii. No i właśnie ta książka jakby zmusiła mnie do tego, zainspirowała mnie, żeby sięgnąć po reportaż Barbary Demick. Dajcie mi koniecznie znać, czy sięgniecie po feminizm, naprawdę książkę, która jest encyklopedią feminizmu, oraz czy sięgniecie po Dziecko wojny. To tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!